Ależ to kurwa zjebał!
Now I'm finally right here with you.
Jeśli nie masz coinsów na paczki, wbijaj na fifashop.eu. Możesz zapłacić SMS-em, przelewem, PaySafeCardem. Wszystkim. Link oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tak, dobrze widzicie, 30 paczek z Ligi Włoskiej. Jak dzisiaj nic nie wpadnie, to będę co najmniej nieusatysfakcjonowany, muszę wam powiedzieć, dlatego zajęło mi to około 2,5 godziny robienie wszystkich tych paczek, dlatego mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i będzie dużo łapek, to będę bardzo zadowolony i no, w sumie to tyle. Wcześniej otwierałem paczki za pół miliona, ale nie chcę wam tego pokazywać, bo najlepszy Bonucci i karta Hero. Tak, za pół miliona, najlepszy był Bonucci i karta Hero. Za pół miliona coinsów. To jest smutne. Nie zmienia faktu, że 30 paczek czeka pierwsza paczka. Musi być co najmniej jeden walkout dzisiaj. Co najmniej jeden. Jak nie, to nie wiem co. Poszło na te paczki około 350 tysięcy coinsów, dlatego mam szczerą nadzieję, że jakikolwiek tots się jednak pojawi. Okej, druga paczka, może jakiś walkout drugi jej. O Jezus Mariusz, myślałem, że się zawiesił ekran. O, nienawidzę was za to. Tu może w trzeciej paczce jakieś zacięcie, znowu prawie się zaciął ekran, ale tym razem, o, ależ wielka fara Banega na pewno. O, jednak Manolas. Okej, no nie jesteś tocem, ale gdybyś był, to zapewne byś był bardzo dużo wart. Ale nie jesteś, dlatego mnie to bardzo martwi. Dobra, na razie po trzech paczkach najlepszy Manolas i nadal się nie zaciął ekran. Proszę chociaż raz. Nie zostawiajcie mnie bez toca, naprawdę. Wiem, że był Gomez, ale coś jeszcze musi być. Serio, nie może... Liszty. Okej. Dobra. Tonelli. Wspaniale. Serio, jak na tyle paczek nie będzie jednego toca, to będzie taki spisek. Wiecie co, zróbmy może jakąś paczkę z którąś z kolei, także... Powiedzmy, że numer 5. Okej, nic to nie dało, także wspaniale. Szczęsny. Kurde, no zatnie się w końcu ten ekran, na pewno, ale jeszcze dam jeszcze chwilę, naprawdę, bo tyle tych zawodników jest. Dzisiaj jest ostatni dzień tosów z Ligi Włoskiej. Fajnie jakby zakończyć można byłoby tę właśnie ligę jakimś tocem. Jest ekran, zaciął się, dobra, proszę, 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 proszę. Ktoś z Argentyny, jest niebieska karta na pewno. Argentyna, najlepiej Włochy. Kto to może być? Kto to może być? Insigne. Genialny zawodnik. Mamy pierwszego toca, mam nadzieję, że to nie jest jedyny na dzisiaj tots. 94 overalla, to jest tyle samo co bodajże Ronaldo, także nice. Okej, <laughs> mamy pierwszego toca. Świetnie, naprawdę świetnie. Genialne ma statystyki i powiem wam, że bałem się, że w odcinku nie będzie żadnego toca, już bym po prostu się, nawet nie powiem co, ale jest Insigne, genialny traf.
Dobra, także super, mamy pierwszego toca i to jest, zostało nam około 20 paczek jeszcze, dlatego mam nadzieję, że będzie jeszcze tych toców troszeczkę. Dobra, jest dobrze. Może jeszcze jakiś... Nie, okej, zaczekam pewnie. Napiszcie mi ogólnie, jak tam u was z tocami, bo to jest mój na razie, z tego co wiem, trzeci toc, bo trafiłem jeszcze na moim... Oj, co to jest za flara Bonucci chyba? Bonucci, dobrze mówię? Nie, Barzagli, okej, też nie najgorzej. No, możecie mi napisać jeszcze, kogo trafiliście, bo ja trafiłem razem 3 tocy z Ligi Włoskiej, także... No jest bieda, ja wydałem sporo pieniędzy na te paczki z Ligi Włoskiej, więc... Nie wiem, czy się zwróciło. O, kolejna duża flara. Dwie z rzędu i znowu Manolas, super, będę musiał go squicksellować. Wspaniale. Najśmieszniej byłoby teraz, gdybym trafił Insigne Totsa, bo nie mogę go sprzedać, musiałbym go squicksellować, co było co najmniej smutne, ale na razie nie muszę się tym martwić. Znowu kolejna duża flara i to znowu będzie Manolas. Nie, tym razem jest to Joe Hart, okej. I znowu wielka flara, co tu się dzieje? Handanowicz, ale teraz paczki świetne idą, masakra. To jest chyba bodajże czwarta duża flara z rzędu. No szkoda, że Handanowicz nie ma Totsa, no bo gdyby miał to ło. Staty, który by miał, to byłoby coś pięknego, powiem wam. Okej, wejdźmy może jakaś paczka, niech będzie ostatnia, ostatnia paczka, czy to coś da? Nie zaciął się ekran, dobra, no nie. I jeszcze jakby się jeszcze raz ekran zaciął, to bym się nie obraził, drogi EA Sports, także zapraszam do zacinania ekranu. Fajnie jakbym trafił takiego Nainggolana, serio, bo z Nainggolana dałoby się zrobić nie dość, że fajny skład, to jeszcze odcinek <laughs> na napast, nie, nieważne. Dobra, kolejna duża flara i to jest Perisic, proszę bardzo. Szkoda, że on też nie ma totsa, bo jego karta na jakiejkolwiek pozycji byłaby niesamowita. Ostatnie trzy paczki, moi drodzy. Czy może teraz nie zatnie się ekran dobrze i nie trafiamy znowu nic ciekawego? To nie jest nowość, także jeszcze jeden tots, zatnie się ekran, nie zatnie, Boże, Boże. Okej, ostatnia paczka, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się naturalnie spodobał. I nie ma totsa, dobra. Także ostatecznie Insigne to jest jedyny tot, którego trafiliśmy spośród 30 paczek z Ligi Włoskiej, także myślę, że jak na jego statystyki jest to całkiem taki w miarę udany opening. Nie ma może, wiadomo, nie ma hura optymizmu, ale tak, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, zostaw suba, zostaw łapkę, jeżeli film ci się spodobał, chcesz więcej, to zostaw łapkę i zostaw suba, tak? To właśnie mniej więcej działa. Także trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.